Dzień dobry. Kolejny poranek. Jeśli chcecie się zrelaksować, <laughs> to musicie przyjść na taką drewnianą ścieżkę. Ale zobaczcie te fale. Będę szczery i warto tutaj wejść chociażby dla tego widoku, bo naprawdę wygląda to przepięknie. Nie będę ukrywał, że się boję. Nawet bardzo. Tym razem iść w stronę światła to dobry znak. <laughs> Dzień dobry. Kolejny poranek. Taki nie do końca słoneczny, ale słońce ma się pojawić po godzinie 11. Ale ponieważ dawno nie nagrywałem Wam śniadań, to proszę bardzo, dzisiaj przygotowałem jajecznicę. I tak się ledwo mieści na tym malutkim talerzu. <laughs> Ale jakoś daliśmy radę. Do tego oczywiście herbatka. Tam dalej Wam tego bałaganu nie pokazuję. Ale pokazuję Wam za to widok z naszego okna. No robi robotę. Co by nie powiedzieć, w takich okolicznościach śniadania smakują o kilka punktów procentowych lepiej. A Wy co myślicie? Pojedzone, pozmywane, posprzątane, można zwiedzać. Ale jak to zawsze za dnia najpierw pokażę Wam, jak wygląda ta miejscóweczka. Naprawdę bardzo dobrze tutaj się spało. Ruch praktycznie zerowy. Tutaj, jak już widzicie, trochę niebo się przerzedziło. Tutaj jeszcze chmurki, ale myślę, że to za chwilę się wszystko tutaj ładnie przewieje. Będzie można zrobić ładne zdjęcia. Tutaj w ogóle też w tym miejscu, w tym mieście, w tym rejonie jest cała masa grot. Jeśli gdzieś tam po drodze byliście i nie zatrzymaliście się do żadnej, to tutaj jest ich wysyp potąd. Praktycznie co taka mała zatoczka to jest grota. Do niektórych można zejść z lądu. Będziemy też próbować właśnie w sumie do dwóch wejść, bo da się zrobić to z drugiej strony, jeśli nie ma wysokiego poziomu morza. To jest jak gdyby warunek konieczny. Poza tym w tym miejscu, jak już mówiłem, jesteście na najdalej wysuniętym punkcie na południe Włoch. No i tutaj też jest bardzo popularne nurkowanie. Tutaj specjalnie zatopiono kilka rzeczy w wodzie, żeby to nurkowanie było jeszcze ładniejsze. Ale w to miejsce pojedziemy i wtedy wszystko Wam pokażę. Więc zapraszamy do zwiedzania. Jeśli chcecie się zrelaksować, <laughs> to musicie przyjść na taką drewnianą ścieżkę. Ale zobaczcie te fale. I jakie to są olbrzymy po prostu, no masa wody. Naprawdę masa napierającej wody. No niesamowicie to wygląda. Na kamerze no nie jest to to samo. Ale uwierzcie mi, że jaka to jest siła. Jak to pięknie wygląda. Jeszcze to słoneczko, teraz te kolory.
Niesamowite to jest. A tutaj most, który wczoraj też mogliście zobaczyć. I fale, które tam docierają. Chyba zejdziemy tam na dół, nie? No, bo tutaj możemy zejść.
Fajnie, tam dalej nie idzie.
Dobra, to idziemy. Zobaczcie na te olbrzymie fale. Ja zejdę, chociaż tutaj jest mokro. Mogę oberwać. Ale to pięknie wygląda. Idziemy zobaczyć, co jest z drugiej strony? No pewnie, że idziemy. Już te fale mnie tu trochę przerażają. Ale idzie. A, bo tu można normalnie przejść. Tu ludzie mieszkają, to jest strach, wam powiem. Zobaczcie tą masę wody. Ale to super wygląda. Idzie fala. Wow! Ho, ho, ho. Patrzcie na te fale teraz. I ja! Jakie to są olbrzymy! Aż leci ten. Aż leci woda, bryza. I ja nie mogę, a tato idzie. Jakie to są olbrzymy. Tu. Jak lusło teraz. Ło. Ale to super wygląda. To można by sobie usiąść i patrzeć tylko. O, teraz uderzenie. Pięknie. Naprawdę pięknie. Z jednej strony fajnie, chociaż cały czas się boję, że mnie ta woda tu ochlapie, ale z drugiej zobaczcie, tu sobie mieszkacie, nie? A tu od razu taki widok. No robi to robotę, no kurde. Ale idzie teraz fala. Będę tutaj stał i się nie ruszę. Nie poddam się! <laughs> Ja. O Jezus! Dobra, odsunąłem się, przegrałem. <laughs> Ale zabawa. Uff. Ta jest olbrzymia. Wściekło się to może chyba. No ewidentnie chce mnie ochlapać. Ale to jest masa wody. Wam też się tak podoba? Mam nadzieję. No dobra, lecimy dalej. Teraz taka letnia bryza, bym powiedział. <laughs> No zobaczcie to. Tutaj jakaś w sumie chmura jest. Tam pełne słońce. A, spadają mi okularki, pomocy, pomocy, pomocy. Pomocy. O.
Ach, jednak żona jest czasem przydatna. <laughs>
To się tu zwalę z tego mostku i będziesz miał.
No, kurczę, człowiek tak się stara, ciągle miły, a tu ale ptaszków jest.
Wróbelków jest pełno, albo nie wiem, czy to wróbelki.
No i takie szyszunie są. Taką mają tu kładkę fajną do przejścia, zobaczcie sobie. Tak to się prezentuje. No i marinka, tutaj spokój. Nasz plan to ta latarnia. I tam jest też jakieś sanktuarium, z tego co dziś widziałem. No i ten pomnik w wodzie chcemy też namierzyć, znaczy w sensie go nie zobaczymy, bo nie zanurkujemy 12 metrów pod wodę. Ale chociaż może w tym miejscu jakieś oznaczenia tego będą. Żeby wejść tutaj, musimy iść tutaj, ale zanim tam pójdziemy, rzućcie sobie oka na całą panoramę miasta, bo prezentuje się pięknie. My się już rozebraliśmy na krótki rękaw, bo ta wspinaczka będzie nas kosztowała trochę wysiłku, a już teraz jest tutaj naprawdę bardzo ciepło. Kiedy szliśmy sobie na spacer, no czuliśmy, że bluza to trochę za dużo. Dobra, kończmy gadać i zacznijmy wchodzić, bo trochę tych schodów tam mamy. Zapomniałem też Wam powiedzieć, że miejscowość, w której jesteśmy, to Leuca. Po polsku pisze się Leuca. Tak powiedział mi translator. Jeśli przekręciłem, to oczywiście przepraszam. Nie ma jakiegoś większego znaczenia, jeśli chodzi o to słowo. W translatorze oczywiście, bo może tutaj lokalnie ludzie wiedzą, dlaczego tak, a nie inaczej nazywa się ta miejscowość. No bo my też niektóre przecież miejscowości mamy z czymś związane. Ale może być tak, że po prostu był sobie kiedyś jakiś mężczyzna, bądź też kobieta o tym nazwisku. No i jako to, że była to ich posiadłość, to teraz ta miejscowość ma taką nazwę. Ale tutaj widać jakieś pozostałości w ogóle po jakichś murach, jakichś takich jakby budynkach. Może jakieś starożytne rzymskie tutaj naleciałości są. Ta kolumna też tutaj robi piękne wrażenie. No dobrze, wspinajmy się do góry. Szczyt zdobyty, a na nim bazylika Sanktuarium Świętej Marii z właśnie di Leuca. To właśnie ona też jest zatopiona, w sensie jej pomnik. Ale no jeszcze pójdziemy ze spokojem. Takie właśnie kolejne posągi witają Was przed samym wejściem.
A tutaj już właśnie latarnia. Kolejny pomnik. Tu jakiś krzyż. No nic, przejdźmy się. Ale najpierw włoskie espresso. Od tego warto zacząć dzień. Espresso macchiato, caffè latte, gelato tiramisu, <laughs> Bella amore <laughs> i Michałuszek. Zaraz ruszamy dalej. Dobrze, to zaczynamy zwiedzać. Tak prezentuje się z zewnątrz ta bazylika. Tutaj plac. Tam nawet za tymi murami, co wam pokażę, stoi jakiś kamper. No i ta nasza piękna latarnia. Ale najpierw chodźmy do środka. No to teraz rzut oka na drugą stronę wybrzeża. Nabrzeża, tak bym to określił. W sumie nic specjalnego, będę szczery. Tutaj jeszcze rzut oka na plac z drugiej strony. No i tam w oddali widzicie tego kamperka. A teraz pójdziemy z drugiej strony, żeby zrobić Wam ładne zdjęcia tej oto latarni na nasz instagramowy profil instagram.com/hitplaneta.pl. Będę szczery i warto tutaj wejść chociażby dla tego widoku, bo naprawdę wygląda to przepięknie. Tutaj na wprost właśnie jest ta zatoczka, o której Wam mówiłem i tam są takie piękne rzeczy. Czekajcie, schowam się tylko, żebyście mogli zobaczyć. Trochę to wygląda creepy, nie ukrywam, ale taki właśnie pomnik możecie spotkać pod wodą. No i wszyscy sobie robią zdjęcia. Tam nawet piszą w ofertach, że nie trzeba umieć nurkować, oni wszystkiego nauczą i pozwolą zejść na te 12 metrów, żeby poeksplorować dno morza. A teraz jeszcze szybki rzut oka na latarnię. No i my zbieramy się w drogę powrotną. Tam zobaczcie, jaka długa antena, jakaś radiówka. Tu pan jeździ, chyba jakoś tam się kontaktują, nie wiem, jakieś pomiary robią. Teraz już chowa tą antenę, ale naprawdę wystawia się długo. Wróciliśmy do przyczepy, zostawić sobie bluzy, bo tu niedaleko ma być ta grota, do której mamy dojść. Wczoraj myłem samochód. Wczoraj go myłem. Zobaczcie, co tu się porobiło od tej bryzy, co chlapała. No całe auto uwalone, no całe. Po prostu plama goni plamę.
Uff, wszystko brudne. A tu moja praca. 4 euro. No nic. Trzeba będzie z tym żyć. Będzie nowa myjnia. To znowu go umyjemy. <laughs> Lecimy zobaczyć grotę. Jesteśmy w takiej właśnie grocie, do której można wejść. Żona mnie tu straszy, bo są pajęczyny, czyli są jakieś wielkie pająki. Mogą być też nietoperze. Mogą być też węże. <laughs> Ale niczego nie chcemy tutaj zobaczyć. No i też jest to niebezpiecznie, bo te skały nie wyglądają zbyt solidnie, nie? Będę szczery z wami.
To więc tam się nie pchaj.
I ja nie wiem, czy ja chcę tam wchodzić.
Zróbmy tylko po prostu zdjęcia i filmik i z góry, bo ta jest taka, ta się może obłupać.
No nie wygląda to zbyt mądrze, nie? Ale ludzie tu chodzą. I fal teraz nie ma. Dobra, przegadamy to i damy wam znać. Nie będę ukrywał, że się boję. Nawet bardzo. Ale ciekawość ludzka jednak jest taka jakaś ogromna, co? No ładnie to wygląda. Trzeba to przyznać. A, i tu jest woda. Zobaczcie to. Ale pięknie, co? Tu też jest jakaś dziurka. No ładnie to wygląda. Trzeba to powiedzieć, ale jak nie musicie, to nie róbcie tego. <laughs> My też nie musimy, a to robimy. Ale jest taka w ogóle mikroklimat, nie? Że czuć wodę bardzo mocno. Dobra, lecimy z powrotem. Tym razem iść w stronę światła to dobry znak. <laughs> Więc chodźmy w stronę światła. Dobrze, moi drodzy. Oficjalnie najdalej wysunięty punkt na południe Włoch zdobyty. Nie pozostaje nic innego, jak ruszyć dalej i poznawać nowe miejsca. Teraz jeszcze pojedziemy sobie wybrzeżem, a później wjedziemy w głąb, bo mamy kilka ładnych miasteczek dla Was. W sumie dokładnie 3 są zaplanowane, w tym jedno najstarsze miasto na świecie. I wbrew pozorom, to nie jest Rzym. Opuszczamy kolejną gotówkę.
Opuszczamy kolejną miejscówkę, ale jesteśmy przygotowani, żeby odwiedzić kolejne. 151 km, 2 godziny 8 minut pokazuje nam nawigacja, czyli jakieś 2 godziny 40 naszym zestawem, ale w sumie nigdzie się nie śpieszymy. Piękna pogoda, więc będziemy podziwiać widoki, no i Wam też coś ładnego po drodze pokażemy. Miałem taką wizję, żeby dzisiaj obiad zjeść sobie w jakimś fajnym miejscu, w sensie z fajnym widokiem. No i sami dajcie znać, co myślicie o tym. Przy samiutkiej plaży jesteśmy. Spać tutaj nie będziemy, bo docelowo idziemy jeszcze do tej miejscowości, o której Wam mówiłem. To jest jakaś taka randomowa po drodze. Zaznaczymy ją na mapie, jakbyście w razie czego chcieli. Tutaj jest niby parking wzdłuż. My, ponieważ jesteśmy szerocy, stanęliśmy sobie tutaj, gdzie w tej chwili prawdopodobnie nikt nie mieszka, bo wszystko jest pozamykane i pozasłaniane. W ogóle te miejscowości tutaj są takie opustoszałe. Kiedy jedzie się tymi bocznymi drogami, to jest tyle śmieci, że kojarzy się od razu trochę to z Albanią. I to zaskakuje, bo jednak Unia Europejska, jednak Włosi, jednak południe, a mają tutaj po prostu bałagan. Więc teraz zrobimy sobie obiad i widzimy się przy pięknych widokach i obiedzie. No to zobaczcie, ekspresowy obiad, gruszka kandyzowana, serfeta, roszponka. Ja dodatkowo jeszcze mam serek, który kupiłem, taki zawijany w szynce i jeszcze mam do tego oliweczki, bo też takie fajne były bez pestek. Cieknie mi tak ślinka, <laughs> że nie pozostaje nic innego, jak się zajadać w takich pięknych okolicznościach. I Wam też życzymy smacznego. Muszę się dograć, bo <clears throat> ten serek z tą szynką taki rozpływający się jakby na grillu. Rewelacja. Ale sałateczka też niczego sobie. Słonko grzeje. Łapiemy chwilę. A z Wami widzimy się też za chwilę. Pojedliśmy, posprzątaliśmy, więc możemy ruszać dalej.
Żona posprzątała, ja się najadłem. <laughs>
No jeszcze powiedz, że ci nie pomagałem.
W szykowaniu tak.
A właśnie.
Ale posprzątała żona.
Bo ja w tym czasie szukałem nam miejsca noclegowego. A poza tym, kiedy ja jadę autem, ty siedzisz sobie na Instagramie.
Nieprawda, bo muszę co po chwilę coś ci sprawdzać, więc taka jest prawda.
Prawda jest taka, że znalazłem miejsce. Mamy godzinę drogi. Dzisiaj dojechalibyśmy tam do tego docelowego miasta, które chcemy Wam pokazać, Ale jest z nim trochę duży problem. Bardzo dużo znowu negatywnych opinii, jeśli chodzi o parkingi, gdzie można by się zatrzymać.
Za 300 metrów.
Niekoniecznie na noc,
Na rondzie drugi zjazd.
ale nawet takich, które no, byłyby przystankiem dla nas, żeby zwiedzić miasto i ruszyć dalej. Więc szukamy czegoś alternatywnego, tak powiem najprościej. No i na tą chwilę mamy miejscówkę niedaleko w sumie tego miasta i możliwe, że tam po prostu zostawimy przyczepę i sobie dojedziemy autem na miejsce docelowe, bądź też dojedziemy naszą hulajnogą. Wszystko jeszcze Wam powiemy, jak już dotrzemy na miejsce i zobaczymy w ogóle, jak ta miejscówka, którą wybrałem, wygląda w rzeczywistości. Specjalnie wybraliśmy drogę przy morzu, ale niestety ona nie jest tak klimatyczna, jakby to na przykład w Chorwacji, kiedy jechaliśmy, czy też w Czarnogórze, bądź nawet w Albanii. Tutaj jedzie się cały czas przez jakieś mniejsze miejscowości, krzaczki, drzewa oliwne, no i takie, powiedziałbym, bardziej rolnicze miejsca. Tak prezentuje się właśnie ten region na cypelku, powiedzmy sobie szczerze. No szkoda, bo myślałem, że jakieś ładne widoki będzie można ponagrywać, jakieś ładne timelapsy porobić, a tak musicie patrzeć na mnie, no ale możecie też popatrzeć na Izę.
Wiesz co?
<laughs> Albo na taki piękny las, który otula drogę, tak byśmy to powiedzieli. Nie, tak naprawdę wszędzie są sady oliwne, jest ich tutaj naprawdę cała masa. Widać, że te niektóre drzewa już mają po kilkadziesiąt, jak nie więcej lat, ale są też młode sadzonki. Jedzie się przyjemnie, ruch jest niewielki, a to na plus. Jeszcze 35 km. Już ciemno, a my jesteśmy na miejscówce. Pierwsze wrażenia, trochę takie obskurne miejsce, ale chyba przyzwyczajamy się do tego, że ten klimat z południa Włoch to taki klimat trochę z Albanii. Ten hałas, co słyszycie, to pies, który bawi się miską. Albo jest głodny, <laughs> albo po prostu się nią bawi, bo mu się nudzi. Jest też tutaj mnóstwo kotów, po prostu cała masa. Jak tak się... O, teraz widzicie te wszystkie oczka? Tutaj dwa już pobiegła, tak, tu jest jeden, tam są dwa, trzy, tam czwarty, tu gdzieś jeszcze przed chwilą się przechadzał piąty. No prawdopodobnie też może być to spowodowane tym, że, a te oczy się fajnie świecą na kamerze, że no jest tutaj, o tam jest jeszcze ten jeden. Jest to prawdopodobnie spowodowane tym, że tutaj kiedy są turyści, no to na pewno te zwierzaczki dokarmiają. Teraz, kiedy już ich nie ma, no to one po prostu czekają. A ta miejscówka jest oceniana na Park Fortnite bardzo wysoko, 4,8, obok 4,2, bo tu jest kilka takich miejsc parkingowych.
Więc w sumie czujemy się tutaj bezpiecznie, chociaż domy są niepokończone, no taka obskurna część miasta, do którego zmierzamy. W sumie zmierzaliśmy, bo już w nim jesteśmy. A miasto to nazywa się Taranto i to tutaj znajduje się w ścisłym centrum starożytne miasto, które chcemy Wam pokazać i które sami chcemy zobaczyć. Ale tam oczywiście pojedziemy jutro, bo dzisiaj dnia nam już nie starczyło. I zadecydujemy, czy pojedziemy tam naszą hulajnogą, czy może pojedziemy tam samym samochodem, może całym zestawem, bądź też komunikacją miejską, bo tego jeszcze nie sprawdzaliśmy. Teraz idę wrzucać dla Was film. Na szczęście już wczoraj jest zmontowany, więc został tylko upload i ewentualnie miniaturka. A później jeszcze się na pewno zobaczymy. A, i jeszcze miałem Wam dograć. My stoimy tutaj. Tu jest ulica. A już tutaj, może słyszycie, jest woda. Zresztą chodźcie, przejdę się z Wami, pokażę Wam, jak bliziutko stoimy. Jak widzicie, tu już skałki. A skoro skałki, to musi być też morze. I morze dokładnie znajduje się tutaj. Zwiększmy światło. O, proszę. Czyli, ale piękny kolor <laughs> przez tą lampkę. Także tutaj morze, a tutaj my. Dobra, wracam i widzimy się później.
Na zegarze chwila po godzinie 20. My już gotowi. Jedyny mankament tego miejsca, o którym muszę Wam powiedzieć, to permanentny brak internetu. Akurat nie do końca nam to przeszkadza, bo normalnie wieczorem dobrze jest nie korzystać z tych wszystkich udogodnień XXI wieku, tylko chwycić dobrą książkę. Ale kiedy chce się wrzucić film dla Was, to jest to ogromny problem. I tak, mogłem zrobić to wczoraj, <laughs> nie wiem czemu tego nie zrobiłem, chyba byłem święcie przekonany, że tutaj też będzie dobry internet. Ale jutro od rana będziemy go dla Was szukać, żebyście Wy nie musieli szukać innych kanałów do oglądania. A tymczasem mówię Wam dobranoc i do zobaczenia.